I jak tam, kochani, po pierwszym miesiącu w tym roku? Nadal trzymacie się swoich postanowień? Ja zaczęłam postanowienie noworoczne z lekkim opóźnieniem, dwutygodniowym, więc dzisiaj jest 4 lutego, a ja mogę powiedzieć, że jeszcze się ich trzymam. Całe 2 tygodnie to jest porządny sukces. Klepię się właśnie po pleckach, może nawet słychać, i mam nadzieję, że utrzymam ten poziom. W puli postanowień znalazło się oczywiście, a jakżeby inaczej, schudnięcie, typowy klasyk. Nie wiem już od ilu lat przenoszę to postanowienie z roku na rok i myślę, że zaczęło się to jakoś w wieku 12-13 lat. Jak to zostało się nastolatkiem, hormony zaszalały, wygląd stał się niezwykle ważny. Przestało się chodzić w tych śmiesznych rajstopkach z dwoma paskami na tyłku, ale zaczęło się chodzić w spodniach biodrówkach, koszulkach z odkrytymi plecami i pępkiem. No i pamiętam też takie okropne białe mokasynki, ale o nich to może jednak innym razem. Muszę przyznać, że na przestrzeni tych wielu lat, które upłynęły, poniosłam sromotną porażkę na polu odchudzania i to wielokrotnie, ponieważ jedzonko po prostu jest takie super. Moją piętą achillesową zdecydowanie były czekolada i chipsy. Nie wiem naprawdę, co producenci ładują w te chipsy, ale myślę, że po prostu byłam od nich fizycznie uzależniona, tak jak palacze tytoniu od tytoniu. W każdym razie w całej tej wieloletniej nierównej walce był jeden rok, który zakończył się sukcesem. I ten sukces to było minus 8 kilo. I to się naprawdę udało. Przyznaję z dumą, że te zrzucone kilogramy nie wróciły. No i pewnie możecie się teraz zastanawiać, ile ważyłam, skoro schudłam 8 kilo. Nie wróciły te kilogramy, a ja nadal na pierwszym miejscu <laughs> kolejnego roku, jako postanowienie roczne, mam schudnięcie. No było już dosyć źle. Pamiętam, że jak ubrałam się na Sylwestra w kieckę i zobaczyłam się w lustrze, to po prostu padłam. Jak zobaczyłam swój brzuch w tej kiecce, to po prostu oniemiałam. Bo na co dzień człowiek ubiera się w te swoje ciuchy, które już zna. No i wiecie, te wszystkie mankamenty jakoś tak się chowają pod ciągle tymi samymi ciuchami, spodniami, swetrami i tak dalej. A tu po prostu kieca i szok. No i pojawiła się motywacja. A motywacja to już pierwszy krok do sukcesu. Nie wiedząc jeszcze, jak mam zacząć, po prostu pamiętam, że na początku roku poskarżyłam się mojej wegańskiej współlokatorce na życie i na tą nieszczęsną wagę. No i ona, człowiek dobra rada, moja irlandzka dobra wróżka, wyszła mi naprzeciw z detoksem parodniowym, polegającym głównie na jedzeniu takiej potrawy zwanej kichiri. I zdradzę wam już na wstępie, że to smakuje tak samo jak się nazywa, czyli ohydnie. <laughs> Ale będąc jeszcze naiwną duszą, nie znając smaku tej potrawy i słysząc tylko o tych cudownych efektach oczyszczania, pobiegłam po prostu do biosklepu natychmiast i nakupowałam tych wszystkich magicznych składników. Z tego co pamiętam, to była tam taka zielona fasola mung, kminek, gorczyca i jeden składnik, którego po prostu nigdy nie zapomnę, koper włoski. Bo ten koper włoski to po prostu zepsuło całe danie, które nagotowałam na 2 dni.
No i nie wiem, czy ktoś z nas pośród Was kichiri, no i ja wiem, że powinno się je gotować na świeżo przed każdym posiłkiem, no ale kto by tam miał na to czas? No ale mogę zdradzić, że koper włoski jest używany w medycynie, w herbatkach na wzdęcia. I wierzę, że na pewno ma świetne lecznicze właściwości, ale jego smak odstręcza mnie po prostu totalnie. To tak jak niektórzy mają z kolendrą. Po prostu nie mogą jej ścierpieć. Dla niektórych smakuje jak mydło albo płyn do mycia naczyń. No i co zrobisz? No nic nie zrobisz. A ja z kolei kolendrę kocham. Po prostu cudo. Przepysznie wychodzą z nią wietnamskie summer rolls i te wszystkie azjatyckie zupy, jak zupa pho czy po wietnamska. Nie wiem, jak ją się dokładnie wymawia. O, ale wracając do kichiri. Cały ten myk polega na tym, że można tego jeść ile się chce w ciągu dnia. A miks tych wszystkich składników ma działać oczyszczająco na organizm. Tylko że ja nie chciałam tego w ogóle jeść wcale. To było tak po prostu okropne. Uparłam się jednak, że detoks przeprowadzę, więc jadłam tego po prostu minimalną ilość, po prostu czasem z odruchem <laughs> wymiotnym. I do tego oszukiwałam się surowymi marchewkami, bo to było jeszcze dozwolone. I tak przetrwałam, no tyle, ile planowałam, czyli całe 3 dni. Moja współlokatorka wytrzymała na tym kiedyś 10 dni. Po prostu kozak. Ale ona mówiła, że nawet lubiła ten smak, więc myślę, że było jej dużo łatwiej. W sumie może jest nadzieja generalnie, że ten koper włoski nie jest taki zły i są ludzie, którzy go lubią, bo Kichiri pojechała ze mną raz do pracy. Detoks zaplanowałam na piątek, sobotę i niedzielę, więc w piątek musiałam jeszcze się w pracy pojawić. I dałam na spróbowanie mojemu dobremu koledze z Kolumbii i stwierdził, że jest całkiem niezłe. Wydaje mi się nawet, że zjadł tego wtedy więcej niż ja przez te całe 3 dni. Bo masakra. W każdym razie, no byłam te 3 dni na dużym głodzie, ale jest jeden świetny, po prostu świetny skutek uboczny, który się wtedy pojawił, bo zresetowały mi się zachcianki. To znaczy zamiast marzyć o, wiecie, czekoladzie po obiedzie albo o paczce cudownych, słonych chipsików, po prostu marzyłam, wyobrażałam sobie, widziałam oczyma wyobraźni taką czarną kromkę chleba i zwykły po prostu plaster twarogu posypany gruboziarnistą solą. Czy to nie jest sukces? No po prostu sukces jak cholera. Płynąc na tej fali, postanowiłam, że po tych 3 katorżniczych dniach nie rzucę się od razu na kijowe żarcie, jak to kiedyś zrobiłam po diecie kopenhaskiej w liceum. Ale po prostu zacznę rozsądnie od lekkostrawnego jedzenia. Po jakimś czasie pojawiły się oczywiście, wiecie, jakieś tam spotkania, posiadówki, trochę alkoholu, jakieś słone przekąski, no i złe nawyki niestety wracały, ale uważam, że super sprawą jest znalezienie takiego sposobu na siebie i ograniczenie chociaż raz na jakiś czas tego niezdrowego żarcia, bo tak jak na chłopski rozum sobie myślę, no to chyba lepiej raz na kwartał się zresetować, no i te zachcianki, zatrzymać na chwilę, sprawdzić, jak się odżywiamy, niż przez cały rok jeść bezmyślnie co popadnie i nagle obudzić się z 5 kilogramami więcej.
No, myślę, że idealnie, oczywiście idealną opcją byłoby po prostu pójść do lekarza, do dietetyka, zrobić badania, trzymać się rozpisanej przez niego diety. No ale to mi się po prostu jeszcze nigdy nie udało. Chyba jest jakieś za proste. Więc musiałam znaleźć na siebie jakiś sposób i się tak oszukać, żeby chociaż co jakiś czas, żeby móc grzeszyć, ale co jakiś czas sprawdzać, po prostu sprawdzać siebie. No bo ja nie jestem typem, który może wytrzymać pół roku na przykład na ostrej diecie i ćwiczeniach, bez piwka po pracy, bez tej spontanicznej kolacji z znajomymi wieczorem w tygodniu, albo po prostu bez kawałeczka takiego obrzydliwie czekoladowego ciasta do kawy w niedzielne popołudnie. Dlatego schudnięcie tych 8 kg parę lat temu zajęło mi po prostu cały długi rok. Waga szła w dół w tygodniu, a zazwyczaj po weekendzie trochę w górę i tak powolutku schodkami schodziłam sobie z tej wagi. Nie wiem od jakiego czasu obserwuję Ewę Chodakowską, pewnie od początku jak prowadzi swoje social media, ale obserwuję ją i te metamorfozy dziewczyn już naprawdę od wielu lat. I za jej radą zrobiłam sobie też zdjęcia przed tym detoksem. I na koniec tego pamiętnego roku, w którym schudłam te 8 kg, zrobiłam sobie też fotki po. I jest to po prostu świetna opcja. Człowiek widzi efekty swojej pracy jak na dłoni, ma motywację, a do tego uświadamia sobie, że może, że jest w stanie wziąć się w garść, ograniczyć tę szamę, biegać albo ćwiczyć przed TV i są efekty tej pracy, a nie wymówki, że ja to mam ciężkie kości. Pamiętacie tę bzdurną wymówkę? Rozumiem, że jeśli ktoś ma poważną chorobę i bierze sterydy, które powodują jakiś tam efekt opuchnięcia, albo ma jakieś nieokiełznane problemy hormonalne, ale dla przeciętnego człowieka schudnięcie jest po prostu totalnie możliwe. Można mieć to oficjalnie w pompie i po prostu nie chcieć chudnąć, ale chcieć chudnąć i kontynuować te złe nawyki to jest po prostu głupota, nie ma się co oszukiwać. I teraz ja czuję, że rok sukcesu powrócił, nadszedł. Horoskop na 2022 mówi, że dla ryb ma to być rok pełen sukcesów. Pełen. Więc złapałam się tej myśli strasznie mocno i moje postanowienie numer 1, kolejne minus 8 kilogramów. Nie 10, bo 10 brzmi jakoś tak za mocno, za poważnie. Ale 8? Skoro raz się udało, no to przecież musi się udać i drugi raz. Czy jest ktoś ze mną? Kto w to wchodzi? I nieważne, czy słuchacie tego w lipcu, marcu, listopadzie, zacząć można zawsze. Ja w tym roku znalazłam innego kopniaka w tyłek i zabawnie też znów potrzebowałam inspiracji zewnętrznej. I będąc w podróży, poznałam w Istambule bardzo szczupłego 25-latka, który był na diecie ketogenicznej.
No, jak sam mówił, nigdy nie był gruby i nie jest na tej diecie, żeby schudnąć, ale dlatego, żeby się lepiej czuć i żeby jego mózg lepiej działał. Wywarł na mnie bardzo fajne wrażenie, więc cyk, inspiracja mi wjechała. Ograniczam zatem węglowodany. Można więc powiedzieć, że zahaczam o dietę ketogeniczną, ale chyba jednak tego nie powiem, bo, to znaczy już mówię, bo nie mam ochoty pić tej kawy z tłuszczem i ładować w siebie tych po prostu mega ilości tłuszczy i jeść 5 jajek na śniadanie, żeby się wprowadzić w ten stan ketozy. Na razie wystarczy mi po prostu ograniczenie złych węgli, bo w to wchodzi wszystko, co kocham, a co jest dla mnie toksyczne, czyli cukier w mlecznej czekoladzie, cukier generalnie i węgle z chipsów, fryteczek. No cóż, bye bye carbs, ciao węgle, buongiorno, figura chiquity, coś za coś. Kolejnym postanowieniem, które oczywiście będzie już konsekwencją tego super efektu chudnięcia, to będzie szycie. Bo jak już będę super lasencją, to w końcu będę mogła wbić w jakąś mega kiecę, której nie powstydziłby się sam Alexander McQueen. Ale nie będę kupować, bo jestem ambitna, powiedzmy. No ale po prostu przyznam, że mój wewnętrzny poznański skąpiec padłby trupem, jakbym wydała masę kasy na jakąś kiecę od designera. Ja sobie tę kiecę po prostu szyję sama. Uchylając rąbka tajemnicy, zdradzę, że oczywiście szyć nie umiem, więc w równoległej czasoprzestrzeni do chudnięcia i ćwiczeń znajdę jeszcze czas na ogarnięcie tajniki szycia oraz projektowanie odzieży w Corelu czy jakimś tam innym mądrym Photoshopie, bo przecież nie będę szkicować, gdyż także nie umiem. A za rok, to znaczy ten rok, skończę już jako pełnoprawna projektantka mody. Już widzę siebie oczyma wyobraźni otrzymującą nagrodę za debiut od jakiejś słynnej celebrytki w blasku fleszy. A tak w temacie projektowania, to marzy mi się po prostu kolejna edycja projektu Runway. Nie rozumiem, dlaczego w Polsce mieliśmy tylko dwie edycje. Strasznie lubiłam to show. Wy macie jakieś ulubione talent show? Ja lubiłam kiedyś także oglądać Top Model, ale no po prostu no 10. edycji, nie wiem, jak już można oglądać 10 edycji tego samego. W Niemczech jest już 16. edycja. 16. I wciąż z Kuguarem, Heidi Klum w roli prowadzącej. Pamiętam, że jako dziecko w latach 90. nie mieliśmy w domu kablówki, ale za to mój tata był bardzo obrotny i po latach załatwił nam satelitę, która odbierała tylko niemieckie programy. Mieliśmy tę satelitę jeszcze przez strasznie długie lata i pamiętam, jak Niemcy non-stop wydawali coraz to nowe sezony Big Brothera. Co jeden to gorszy, już z takimi celebrytami po prostu z piątej ligi, ale oni po prostu zakochani w tym formacie, wydawali dalej i dalej konsekwentnie. Ale mam dla was teraz sekret. Jest taki jeden kultowy niemiecki event, który zostanie wznowiony tego lata. Pam, pararam, piram. Jest to Love Parade.
No i wspomnienia. No nie, co prawda nie z mojej parady, bo taka stara nie jestem. Pamiętam, jak mój brat, to on jest ten stary, wrócił z Love Parade i był mega zachwycony. Nie pamiętam dokładnie, w którym roku tam był, ale na pewno były to jeszcze czasy przed Facebookiem i Instagramem, więc czujecie, że ludzie po prostu opowiadali sobie na żywo, a nie przez stories, co się działo i trzeba było uruchomić wyobraźnię, zobaczyć, co tam się wydarzyło w oczyma swojej wyobraźni. Ewentualnie ktoś tam pyknął parę zdjątek aparatem analogowym, to można było zobaczyć te szalone stroje i neonowe fryzury. Ale co się stało? Wiecie, co się stało z paradą, że przestała być organizowana? Otóż w 2010 roku, po tragedii, która wydarzyła się w Duisburgu, nie wiem, czy tak się mówi, tak się nazywa to miasto dokładnie, jak ja to wymawiam, ale w tym mieście właśnie, podczas parady zginęło 21 osób, bo wybuchła panika. No i w tym roku właśnie zabroniono organizowania Love Parade. Ale w tym roku wraca i to pod szlachetnym hasłem Rave the Planet. I 9 lipca będziemy tańczyć pod Siegessäule, pod kolumną zwycięstwa w centrum Berlina. Będzie to już połowa roku, więc połowa roku to połowa postanowień. Może będę już niezwykle wylaszczona i wyskoczę w kreacji swojego dzieła. A jak? Co tam jeszcze dorzuciliście w postanowieniach? Mi na bank przydałoby się ogarnąć, to znaczy nie wiem, czy na bank, ale taki plan. O, trzeba sobie jeszcze dorzucić więcej. Przydałoby się ogarnąć język obcy, nowy. Tych to oczywiście nigdy za wiele. No, mogłabym się oczywiście skupić na szlifowaniu tych, które już znam, ale skoro niemiecki i angielski są już takie porządnie komunikatywne, no to zamiast je szlifować, wolę oczywiście rzucić się na coś nowego, bo konsekwencja nigdy nie była moją mocną stroną i zawsze się trochę nudzę szybko. W planach już od 2 lat jest hiszpański. Prawie cała Ameryka Południowa, oprócz Brazylii, posługuje się tym językiem. Do Hiszpanii też chętnie człowiek śmiga na wakacje i podjeść trochę tapas, więc zdecydowanie jest to sens. Język jest niby łatwy, ale mam jakiś taki opór, no po prostu nie idzie mi. Żałuję na maksa, że za dzieciaka brat nie pozwalał mi oglądać Zbuntowanego Anioła, czy tam jakichś innych telenowel hiszpańskojęzycznych. Mogłabym się po prostu nieźle osłuchać. Był kiedyś taki demotywator i znalazłam go nawet w necie. Przeryłam. Pojawił się 17 lutego 2010 roku, więc wspominam go prawie w jego 12 urodziny. Motywator był o treści. Demotywator, sorry. Gdyby twoja babcia musiała oglądać Modę na sukces bez lektora, umiałaby angielski lepiej od ciebie. Coś w tym jest, co? Najważniejsze to przecież mieć kontakt z językiem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ja życzę wam powodzenia w spełnianiu swoich postanowień, a jeśli się już poddaliście, to wio i zaczynać od nowa. Czasem trzeba zacząć i 100 razy, ale cały czas warto próbować. Pozdro!